Proszę Państwa, gotujemy. Odcinek pierwszy. Kompot z wiśni. Dzień dobry, witam wszystkich w pierwszym odcinku kulinarnej serii. Zaczniemy od czegoś prostego, a mianowicie ugotujemy sobie dzisiaj kompot z wiśni. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście wiśnie. Zatem zrywamy jakieś dwieście do dwieście dwadzieścia sztuk świeżych, dojrzałych owoców. Kiedy wiśnie mamy już zerwane, płuczemy je dokładnie. Mamy jeszcze tutaj szansę, aby odrzucić jakieś nieładne, nie nadające się do spożycia egzemplarze. Po wypłukaniu wszystkich wiśni przekładamy je do garnka, w którym będziemy gotować nasz kompot. Mój garnek mieści około trzy i pół litra wody. Wszystkie wiśnie mamy przełożone. Przechodzimy do kuchni, wlewamy do garnka wodę i wstawiamy garnek na kuchenkę. Do smaku możemy lekko osłodzić nasz kompot. Polecam jakieś pięć łyżeczek cukru. Jeżeli stosujesz cukier w kostkach, możesz takich kosteczek wrzucić dziesięć. Ja tutaj zmieszałem trochę cukru w kostkach, trochę sypkiego. Po wsypaniu cukru zapalamy gaz, ustawiamy niewielki ogień. Możemy nasz kompot przykryć pokrywką, jednak pamiętajmy, aby pilnować, żeby kompot z garnka nie wyleciał, kiedy zacznie się już gotować. Od momentu, kiedy zacznie wrzeć, gotujemy nasz kompot jakieś dziesięć piętnaście minut.
Kompot nam się pięknie gotuje. Przypomnijmy sobie teraz składniki tej wspaniałej, prostej potrawy. Wiśnie, jakieś dwieście sztuk, woda trzy i pół litra, cukier pięć łyżeczek. Po dziesięciu do piętnastu minutach wyłączamy gaz, kompot jest już gotowy. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Smacznego!